Gu, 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 gówno, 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 gówno.
Richard Królik przychodzi się pobawić.
Peppa i George bawią się w swoim pokoju.
To będzie najlepszy dom na świecie.
George, przyszedł Richard Królik.
George! Dinosaur!
Baba, Richard, przyjadę po ciebie za jakiś czas. George i Richard Królik są najlepszymi przyjaciółmi.
George, Richard, zburzyliście mój domek z klocków. Proszę, pobawcie się w coś nieskaczącego.
A ja mam to w dupie.
George zrobił wulkan z koszyka. Richard ustawia drzewka, żeby zrobić dżunglę. George układa klocki, żeby były rzeką.
Dinosaur!
George i Richard zamienili pokój w dżunglę dinozaurów.
Wychodzę, jesteście za głośni.
Mówię ziemniak!
A ja kartofel.
Ziemniak!
Kartofel.
Ziemniak!
Deszczowe dni też są bardzo
Kartofel.
Ziemniak!
przyjemne. Można
Kartofel.
Ziemniak!
pooglądać ciekawe programy telewizyjne.
Kartofel.
Ziemniak!
Kartofel.
Ziemniak!
Kartofel.
Mamusiu, George i Richard Królik zamienili nasz pokój w
Ziemniak!
Gu, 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 gówno.
a kraina dinozaurów jest bardzo głośna. George zaprosił swojego najlepszego przyjaciela, a ja nie mam z kim się bawić.
Możesz zaprosić Suzy owcę, Peppo.
Suzy Owca jest najlepszą przyjaciółką Peppy.
Czy Suzy naprawdę może do mnie przyjść?
Zadzwońmy do niej.
Me. Dzień dobry, mówi Suzy Owca. Suzy, to ja. Czy mogłabyś do mnie teraz przyjść? Mogę założyć mój strój pielęgniarki? Tak, ale przyjdź szybko. <laughs>
Papa, Suzy, przyjadę po ciebie.
Szybko, Suzy!
Za jakiś czas.
<laughs> George, Richard, przyjechała siostra Suzy. A siostra Suzy mówi, że to nie jest dzika kraina dinozaurów, tylko szpital.
Jestem bardzo ważnym doktorem. O, ten dinozaur na pewno jest chory. Zgadzam się, doktorze. Ma wyjątkowo niezdrowy zielony kolor. Musi szybko iść do łóżka. A ten dinozaur też jest chory. Zrobił się za bardzo purpurowy. Tak, pani doktor. On też musi położyć się do łóżka.
Dinosaur!
Dosyć. W szpitalu trzeba zachować ciszę. Uhu.
Pokój już nie jest szpitalem. Teraz to stacja kolejowa.
Nie, nie! Po krainie wróżek nie jeżdżą pociągi.
O, teraz pokój jest krainą wróżek.
Tylko bardzo ładne rzeczy mogą być w krainie wróżek.
Surprise, motherfucker.
Richard i George chcą się bawić w dinozaury i pociągi. A my wolimy w szpital i krainę wróżek.
Hmm, widzę, dzieci, że deszcz przestał padać.
No i?
No i pobawicie się wszyscy na zewnątrz?
Ale oni lubią zabawy dla małych chłopców, a my zabawy dla dużych dziewczynek.
A po deszczu co zwykle jest w ogrodzie? Lubią to chłopcy i dziewczęta.
Błotne.
Gówno, gówno.
A do czego służą kałuże błotka?
Do skakania, do skakania! <laughs>
Wszyscy bardzo lubią skakać w kałużach z błotkiem. Nieważne, czy mali chłopcy, czy duże dziewczynki.